Wow! Budowałem mój pierwszy skład już EAFC 24 i odkryłem jednego potężnego byka, którego, no jeśli macie około 150 tysięcy coinsów, to musicie mieć w swoim składzie, musicie go przetestować obowiązkowo. I siemanko byczki, z tej strony Lisandro i dzisiaj zagramy mecz o awans do piątej dywizji, bo jestem aktualnie, mam meczyk o właśnie awans do piątej dywizji. Jestem bardzo ciekawy, w której wy jesteście dywizji. Dajcie znać w komentarzu i napiszcie, jaką wartość prezentuje wasz skład, bo jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda na przestrzeni początku sezonu, czy handlujecie, czy może FIFA Pointsy i swoją drogą będę bardzo ciekawy waszej opinii na temat tego składu i czy coś tutaj można pozmieniać, więc żeby tutaj nie przynudzać, zaczynamy od pozycji golkipera Marc-Andre Ter Stegen, karta niewymienna, trafiony, 187 cm wzrostu, to jest najlepszy wzrost, myślę, dla mężczyzny, bo ja taki mam. Ja taki mam. Marc-Andre Ter Stegen, świetny bramkarz, w poprzednim FIFA radził sobie doskonale. No teraz kosztuje 215 tysięcy, bo ma takie widełki, więc spoko. Jest Marc Ter Stegen i nie ma co, trzeba po prostu z niego skorzystać, jak jest niewymienny. Marcos Llorente na prawej obronie to jest karta, która jest przegenialna i to, że można go używać właśnie na tej prawej obronie, bo on kiedyś miał tylko i wyłącznie SPK, teraz ma prawą obronę, no miód na moje serce, że tak powiem, bo to jest przecudowny prawy obrońca. Ja pamiętam FIFA 20 chyba 1 albo FIFA 22, kiedy wyszła ta jego karta oceniona na 95, tam 98 nawet w wakacje i no była przecudowna. I teraz troszeczkę mam takie flashbacki, bo ten Marcos Llorente na tej prawej obronie spisuje się doskonale i myślę, że będzie jak najdłużej w moim składzie, a przynajmniej taką mam nadzieję. No statystyki to jest gang Gullita. Gang Gullita na początku FIFA, to jeśli nie PO, no to na SP będzie sobie radził, tylko że ta liga hiszpańska trochę osłabła, jeśli chodzi o te topowe karty i tu się delikatnie obawiam. Środek obrony to jest William Saliba, też karta niewymienna. Ogólnie będę chciał jak najmocniej wykorzystywać te karty niewymienne, które trafiam i które będę w przyszłości trafiał, żeby też no po prostu, no nie ma FIFA Pointsów, nie ma pół miliona FIFA Pointsów na start. Doładowałem aktualnie chyba 24, 36, chyba w tym momencie 36 i myślę, że niewiele więcej doładuję, może żeby jakieś drafciki sobie popykać i żeby były ciekawe paczuszki. William Saliba, świetna karta. Jeśli ktoś się zastanawia, czy William Saliba da radę, to przez jego pryzmat, no oczywiście tempo jest kluczowe, ale przez jego pryzmat, może nie zwinności, ale no tempo to jest w ogóle klasyk FIFA. Tempo jest najważniejsze, szczególnie w defensywie i w ataku. W sumie na każdej pozycji tempo jest najważniejsze. Natomiast ten no jest po prostu ok. 83 oceny ogólne, zaraz sobie zobaczymy cenę w ogóle tego zawodnika. Jest po prostu karta bardzo porządna i ja go szanuję, ja go lubię i na pewno jest tańszy niż Fikayo Tomori, bo Tomoriego kupiłem już za 107 tysięcy końców. I tutaj 86 tempa, potężna siła, może tego nie widać, ale bo 82 fizyczności to nie jest nie wiadomo ile, natomiast jego potężna siła no w FIFA, w grze doskonale się sprawuje. Dodatkowo zwinność 74, no w porównaniu do Saliby troszeczkę więcej, troszeczkę, ociupinkę. Natomiast jest No jest jednym z lepszych obrońców, jakimi grałem, a zagrałem już z 50, no nie, 50 nie przesadzajmy, ale z 20 draftów zagrałem i testowałem już tych najlepszych obrońców i ten Tomori naprawdę doskonale się sprawuje na lewej obronie Spinazzola. I to jest karta kupiona za 4000 końców i 91 tempa. Tutaj jedynym minusem jest prawa obrona, ale do Spinazzoli mamy alternatywę Theo Hernandeza. Theo Hernandez kosztuje aktualnie 100 tysięcy, 120 tysięcy, więc mało ważne, po prostu wybrałem Spinazzolę i może w przyszłości będzie Theo Hernandez, no bo wtedy tam jest fajny duet Milanu, ale w przyszłości, bo teraz końców nie ma. Jest bida, widzowie, bida w kraju, inflacja, wiecie, no te sprawy, nie? Delphine Cascarino to jest też karta niewymienna, 84 oceny ogólnie, 94 tempa, świetne ma strzały. Naprawdę ma cudowne strzały i nawet jeśli chodzi o fizykę, to przyspiesza znacznie szybciej w trakcie gwałtownego sprintu i to widać. Natomiast strzały ma przecudowne, co zresztą widać po załączonym obrazku. 29 meczów, 14 bramek, 16 asyst. To są fenomenalne statystyki jak na moje poczynania w Rivalsach, szczególnie że ona gra na prawej pomocy. Więc ja bardzo szanuję Delphine. No i 4 gwiazdki sztuczek, może trochę brakuje słabszej nogi, natomiast za niedługo wychodzi odcinek Akademii Liska, gdzie Wam pokażę najlepsze sposoby wykorzystywania, wykańczania akcji. No i ja tu nie widzę zbytnio potrzeby, oczywiście no zdarzają się sytuacje, ale nie widzę potrzeby, żeby prawy pomocnik miał lepszą lewą nogę, bo finezje po długim słupku nie działają prawie w ogóle. Na środku pomocy to jest duet też niewymienny, a Kimmicha ma wymiennego, natomiast Musiala jest niewymienny i specjalnie pod Musiale, bo Musiale trafiliśmy niewymiennego i on kosztuje tam chyba z 50 tysięcy i pod niego, bo ma 5 gwiazdek sztuczek i jest fajną kartą, 85 tempa, pod niego wrzuciłem sobie Joshua Kimmicha i w ogóle to też jest paradoks, bo ja byłem przekonany, że to jest taki żółw i no nic specjalnego z niego się nie uda wyciągnąć, a tutaj 29 meczów, 12 bramek, 15 asyst i ja jestem w szoku. Jak teraz patrzę na te statystyki, no to jestem autentycznie, autentycznie w szoku, bo kurde, ja byłem przekonany, że to Musiala wszystko strzela, a Musiala asystuje, ale to też nie są statystyki. Szok. Naprawdę przepotężny szok. I'm in shock. Więc no muszę tutaj może to zweryfikować i cały czas badam, jaki ma wpływ typ przyspieszenia na to, jak ta karta się zachowuje faktycznie w grze. No i Kimmich, no nie czuć, że on ma 70 tempa. Szczególnie przy takim krótkim biegu, to spokojnie dogania tych najszybszych. No oprócz Mbappe, bo Mbappe to jest... Nie. To jak ktoś, powiem tak, są karty do jakiegoś poziomu, jest Mbappe. Na złotych kart to myślę, że Mbappe nie ma jakiegokolwiek. No i Gabriel Martinelli. I to jest kolejna karta niewymienna i to jest kolejny przegenialny zawodnik, jeśli ktoś się zastanawia, jaka tania karta na skrzydełko może wchodzić, no to Martinelli, on tak chodzi, tak chodzi, że naprawdę coś niesamowitego. No szybki, zwinny.
Styl gry nie ma jakiegoś tutaj nie wiadomo jak mocnego, natomiast jest szybki, jest zwinny, bo on ma, patrzcie to, on ma 87 zwinności. To nie są jakieś nie wiadomo jak mocne statystyki, natomiast w grze, no to jest zawodnik, to jest gracz i naprawdę, no chodzi fenomenalnie, ale największym dzikiem, o którym mówiłem na samym początku, jest Rafael da Conceição Leao, Rafael Leao. 160 końców w tym momencie kosztuje, ja już przepłaciłem, ale spokojnie, on się spłaci. 20 meczów, 35 bramek, 13 asyst. Jeśli masz, byczku, 150 tysięcy, kupuj go. Ten wzrost no 188 to jest błąd pomiarowy. On realnie ma 187. Kupuj go. Po prostu go kupuj. Gdyby miał 5 gwiazdek sztuczek, to on by kosztował nie 180, tylko 680. No, daję Ci moje słowo. Naprawdę kupuj go, jest dzikiem totalnym. Jak on, no, ten styl, uwaga, uwaga, osiąga jeszcze wyższą szybkość sprintu podczas driblingu i ma znacznie mniejszą szansę na błąd podczas sprintu lub wypuszczenia piłki. Styl gry przegenialny, moc przegenialna, siła, moc, adrenalina to jest coś, co bardzo lubimy. 85 zwinności przy takim bydlaku, przy tak potężnie zbudowanym chłopu, a koło niego Gakpo. Cody Gakpo i to jest kolejna karta, gdyby ktoś, polecam serdecznie, gdyby ktoś szukał tanich opcji, Gakpo plus Martinelli, wow, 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 28 meczów, 23 bramki, 22 asysty, tego Gakpo wykminiłem sobie w drafcie i tak ten skład cały wygląda. Tak ten skład cały wygląda. Jestem Saliby ciekawy, ile kosztuje. On kosztuje, a on to nie jest taki tani. To nie wiem, czy on jest warty 70 tysięcy. W ogóle ci obrońcy są tak chorzy cenowo, że to jest Kongo, naprawdę widzowie, to jest Kongo. O, Tomori, witamy serdecznie, też przepłacony, ale to nic. Może Spinazzola chociaż spadł? Nie, no spadł, no w sensie spadł. A Martinelli ile kosztuje? Ej, on też 20 tysięcy, no to też nie jest taka tania karta i ten Gakpo też w sumie, on chyba koło 30 chodził, nie? Nie, też 15, no ale to wiecie, no są takie czasy, a nie inne, no trzeba sobie radzić. A Musiala ile kosztuje? Stówka, no coś takiego. Dajcie znać, bo już mam pierwsze formacje, pierwsze taktyki przygotowane. Dajcie znać, czy chcielibyście odcinek poświęcony też taktykom, formacjom, czy raczej sobie odpuścić i pierw zrobić atak, obronka, jak się buduje akcję, bo naprawdę nowości jest mnóstwo. Przypominam też o zapisie na darmowy trening, który już 10 października, czyli za niecałe 2 tygodnie. Och, będzie się działo, nie umiem się doczekać, bo się przygotowuję tak naprawdę, no, co wam będę gadał. Zapisujcie się, link w opisie, pierwszy link w opisie. A my co? Mamy szóstą ligę i to jest mecz o piątą ligę, moi drodzy. Wczoraj wam pokazywałem, bo jeśli nie widzieliście wczorajszego odcinka, to zobaczcie sobie, bo tam była paka i dużo, dużo więcej. Natomiast jeśli nie widzieliście, no to byliśmy tam chyba w siódmej. Troszkę żeśmy na transmisji na żywo do drugiej w nocy sobie posiedzieli, poszpąciliśmy, no i zagraliśmy. I jesteśmy już w szóstej lidze i mamy meczyk do Meczyk, że możemy do piątej wskoczyć. Natomiast to wygląda już całkiem tak, że ci przeciwnicy w tej szóstej lidze, no już miałem takie mecze bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. I podejrzewam, że w piątej będzie jeszcze ciężej, i w czwartej, i w trzeciej i tak dalej. No, czyli to jednak jest, ja wiecie, ja byłem przygotowany, raczej nastawiony na to, że to do jakiejś tam ligi pierwszej, drugiej to będzie sikalofą i, że tak powiem, autostradka. A tutaj no, autostradki nie ma, albo jak jest, to są barierki zamknięte, a ja nie chcę płacić. Ja jak z Katowic na przykład do Krakowa jeżdżę, to zawsze jeżdżę obok, bo mi szkoda 30 chyba teraz 8 zł za taki sam czas przejazdu w zasadzie. Chociaż moja BMK chyba też tego by nie powiedziała, bo tam troszkę cierpi na tych dziurach. Troszeczkę. Ale nie narzekam. Swoją drogą w nowym tutaj studio, chociaż te studio wiadomo jeszcze będzie bardzo mocno edytowane i wyposażane. Mam internet z Playa z UPC. No to jest Play UPC. I tutaj mam internet pociągnięty nawet 5 giga. PlayStation chyba 5 giga nawet nie obsługuje, bo to jest do 1 giga. Natomiast bałem się bardzo o stabilność tego połączenia i o ping i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że ja jestem bardzo zadowolony do tego czasu. Minął tydzień. Tydzień minął, niecały. Jestem bardzo zadowolony. Ping stabilny, stabilne w ogóle połączenie. Oby to się nie zmieniło, jak powiem, że jest ok. Ale z tego co wiem, to bardzo duże znaczenie ma jakość światłowodu, to znaczy, czy on jest świeżo założony. No a jeśli mam możliwość 5 giga, to chyba jest to świeże światłowód, tak przynajmniej kminię sobie. O, i ja cały czas prezentuję Lisek Gang, Akademia Liska. Och, 14 pinga, no. Najlepiej to jest 10, ale nie będziemy narzekać. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Romley Stanley, nie zmieniłem jeszcze swojego tego. Ja mam konto Lisek FC i myślę, że to konto już zostanie ze mną na długo, bo już nie chce mi się zakładać tych nowych kont. Wiecie, ja od momentu, kiedy trafiłem Ronaldo Nazario de Lumpe Pumpe w FIFA 20... Czekajcie, 3, 22. No to ja, w sensie ja wcześniej też zakładałem nowe konta, żeby była, jest i może będzie taka teoria, że nowe konto to dużo szczęścia, no i przy Nazario to się tak sprawdziło, nie? Natomiast w zeszłym roku to już totalnie ten mit został obalony przeze mnie, bo 500 tysięcy FIFA pointsów i ja tam nie miałem żadnych dobrych trafów. Ja teraz mam lepsze trafy niż wtedy. Ej, ale teraz coś mi laguje. Nie wiem, czy to widać. Ty, no co jest grane? Pochwaliłem tylko ten internet i mi laguje, nie? Ale to chyba FIFA laguje, bo ta FIFA w ogóle ma... Lubi sobie polagować. Ale takie dziwne ścinki są. W ogóle bardzo często zapominam zmieniać moich wytycznych. Oho, ho.
Czy trzeba coś mówić na temat tego zawodnika? No wykończenie on tam mógłby mieć lepsze, nie powiem. Ale no bomba taka, że hej, hej banana, nie? No i tutaj już się nie myli. Rafael Leao. Piękny golissimo i mamy brameczkę po drugim słupku. Ale lewa nóżka to tam nie jest jego najlepsza, nie? Ale to też, jeśli chodzi o wykończenie i w ogóle grę bramkarzy, to dla mnie to też jest naprawdę zadziwiające, bo no dziwnie to w ogóle wygląda. Bardzo dziwnie, bardzo, bardzo dziwnie. Raz bronią wszystko, raz nie bronią niczego. Rivaldo? Auri? Za Rivaldo? Ronaldinho za Nkunku? Chłopie!
Ty się zastanów.
To jest piąta liga, ty. To jest mecz o nic. W sensie, no ja mam awans, ale po co? Aha. No i to są właśnie sytuacje, których nie jestem w stanie zrozumieć w tej grze. Pięknie. Pięknie. Mocne podania po długim słupku działają chyba lepiej nawet niż w FIFA 23. Come on. Ach. Ach, no na zielonym strzał po drugim słupku. Dużo szczęścia po mojej stronie, ale czemu to nie wpada? Taki strzał, no przecież to jest na zielonym. To nie jest łatwy strzał paradoksalnie. No niestety, piąta liga nie dla nas, widzowie, na ten moment, więc gratulacje dla oponenta. Jestem bardzo ciekawy, o co chodziło z połączeniem. Czy to wina internetu, bo jeśli coś się zacznie psuć od dnia dzisiejszego z internetem, no to śmiechów będzie co niemiara, naprawdę. Co? Może jakaś paczuszka na zakończenie odcinka, co wy na to? A może dwie paczuszki, takie wiecie, Sikalafon na dwie paczuszki, Anglia, napastnik. Któż to może być? Newcastle United. Nie mam pojęcia. Wilson. I druga paczuszka. Niemcy. PO. Wolfsburg. To jeszcze, no tam wiecie, jeszcze dwie. Brazylia. Bramkarz. Ederson? Nie, pewnie nie. Ederson! 88! Wow, wow, wow. No świetnie. No, opłacało się. Opłacało się. Se dwie otworzyć można? Można. Ile kosztuje? I teraz pytanie, czy go sprzedawać już, czy czekać? On ma widełki takie? Ta, widełki ma. Dobra. Ale spoko, spoko, spoko. Podoba mi się to. O, Ukraina, bramkarz. Kto to może być? To wiecie co? Może jeszcze dwie. Może jeszcze dwie. Tak 7700 wtedy będzie.
Niemcy? SP? Oj. Dobra, i definitywnie ostatnia paczka i się widzimy na dzisiejszej transmisji, bo przypominam, że codziennie o 21:00 transmisje na żywo i na YouTubie, i na Twitchu, więc Francja, najlepsza narodowość. SO. Fula. Wielkie dzięki widzowie, trzymajcie się i pa pa.